Hej, yy, razem z Asią zrobiliśmy dla znajomych, świeżych rodziców yy, Piotrka i Kamili taką zabawkę dla nich i dla ich dziecka, żeby mogli się razem bawić.
Świeżo upieczonych, bo powiedziałeś świeżych rodziców.
No trudno. I to jest taki, to jest taki, taki fajny miś, który ma z tyłu wbudowaną kieszonkę, yy, a w środku tej kieszonki jest urządzenie, które, które zrobiliśmy. To jest mały yy, mikrokontroler z akcelerometrem, kompasem i bluetoothem. Yy, I takie urządzonko można połączyć z telefonem, z laptopem yy, i ono odputuje po Bluetoothie midi. Więc na przykład jak podłączę się do GarageBanda, mamy możliwość na przykład na zielonym trybie yy, grać vibrato. Na drugim trybie gramy nutki. Jeszcze jest trzeci tryb, że kierunki w świecie mają przypisane jakieś akordy, które są grane. Ostatni tryb to jest jakby połączenie dwóch ostatnich trybów, czyli jednocześnie jak się obrócimy, to mamy akordy z kierunku świata, a potem możemy machać, żeby grać w tym kierunku świata. Nie wiem, chciałem się pochwalić, wydaje się bardzo fajne. I w sumie nigdy nie zaprojektowałem tak po prostu całego sprzętu gotowego w pudełku z diodą, z przyciskiem, z łącznikiem. Asia uszyła maskotkę, znaczy maskotkę kupiliśmy, ale uszyła kieszonkę, do której to można wsadzić. Wsadzone. Możemy machać dziecko, albo dziecko może machać maskotką, jak ojciec lub matka, którzy bardzo są w syntezatory, mogą wykorzystać parametr do robienia muzyki. Jest to jakby organiczne, organiczne trzęsonko robione przez dziecko, co wydaje się całkiem fajnym motywem. Fajne.